Siema! Tutaj Sean jest, gramy właśnie w Happy Wheels. No, szczęśliwe kółeczka. Dobra, lecimy od razu szybko. Play now. Dobra, co my tutaj mamy? Dobra, jedziemy. Kuźde, no co za... O fuck. Fucking bitch. Dobra, jedziemy. Kuźde. Czekajcie. Yeah! Ale fajnie. O fuck, no co ten syn mi zrobił? No jaki kaleka. Dobra, jeszcze raz. Lecimy. Dobra. Nie, czekajcie. Fuck! O kurde, <laughs> co ze mnie zostało? No, twórzcie dla mnie mapki. Bardzo bym prosił, żebym nie musiał grać na tych zagranicznych, rumuńskich mapkach. Oj, kurde, chyba coś mi się stało. Mojemu synowi. Kurde mać! O, szkło, dobra. Jedziemy. Mam nadzieję, że wygram. Kurde. O, o, już mi się to nie podoba. O, fuck, mój kaktus. Dobra, wiedziałem, że mi się to nie będzie podobało. Jak ja mam to rozwalić? Dobra, czekajcie. Teraz spróbuję najpierw to rozwalić. Dobra. O, udało się. O kurde. Dobra, jestem. O Jezu. To jest pierwszy odcinek. No fuck. Ło. Dobra. Zginiemy, zmieniamy. No, ale super, dali nam szkło do rozwalenia, no super. Yeah, udało się, rozwaliłem. O, siostra, kurde. Muszę ją pilnować. Jeszcze jest mała, ale dobra. Happy Wheels. Szczęśliwe kółeczka. Dobra, jedziemy. Mam nadzieję, że nie zginę. Dobra, pokonałem już szkło. O, fuck. Dobra. Trzeci level. Coś mi dupie chyba. O nie! Nie!
Fuck! No, dobra, nie. Od razu idziemy I bierzemy inną mapkę. Eee, a jest jakaś polska? O, weźmiemy Impossible. Dobra, bierzemy sobie dziada, który kosi wszystkich ludzi. O fuck. Przeżyję, przeżyję, żyję, jeszcze żyję. Ha, fuck you. Impossible. Ja wam, ja wam pokażę. Kurde, no ale oni mnie pchają do tyłu. Dobra, impossible. A, a co jest tyle? Jakiś grubas mi tu. Super, pewnie nic nie jest. Bo myślałem, że będzie trzeba przeskoczyć przez harpuny, ale dobra. Alright, small, y, kill, happy. Czekajcie. Dobra, bierzemy to. Teraz weźmiemy to drugie. Dobra. Jedziemy. Cztery, pięć. Co to jest? Gdzie jedziemy? Tu. No fuck. Oh yeah, baby. Oła. Dobra, zmieniamy sobie postać, bo ta nie pociśnie. Weźmiemy sobie... Nie, ta też nie pociśnie. Czekajcie. No. Dobra, zobaczymy, czy ta pociśnie, bo siostra, muszę pilnować ją. Ale pewnie... O. Dobra. Ciśnie na góralu. Ale nieźle ciśnie, szybko jest. Przejedzie. Dobra, jedzie. Tutaj wpadamy. O fuck. Czekaj, jak się spadało? Z chyba. No nie, no fuck. Dobra, bierzemy sobie Pogusa, bo Pogus jest najlepszy. Dobra. O fuck, dobra. Kurde, aha, już rozumiem, co to jest. Nie to. Piękny wyskok. Dobra. Dobra. Będziemy jeszcze nagrywać Inne gry. Ogniem, y, Mount Blade, ogniem i mieczem, Mount Blade. Y, co jeszcze tam możemy nagrać? Jeszcze... Nie, fuck! Dobra, nie. To było normalnie chamskie. Bobus nie przeskoczył. What the fuck? Dobra, nie. Kill coś tam, nie. Yy, lecimy, szukamy polskie, bo polskie są najlepsze. Dobra. Yy, H, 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 Impossible trzy in jeden. trzy w jednym. Dobra. Jedziemy, matka. O kurde, matka, dziecka ci zginęły. Dziecka ci zginęły. Bat. Dobra, bat. No what the fuck? No bo co za chamstwo, jej wózek mojej dziecka. O, dobra, jedziemy. O, ale szybko. O, fuck! Mój rower! Co się stało z moim rowerem? What the fuck? Co to jest? Po pierwsze, co jest z moim tylnym kołem? Ale je... Dobra, ciśniesz, mamuśka. Ciśniesz, czy to, to mamuśka, to, to, ale to chyba mamuśka. Ta mamuśka ciśnie. <clears throat> Ole, ciśniesz na tym kole. Będziemy jechać na jednym. Oh yeah. What the f... O, pięćdziesiąt procent good. siedem. Dobra, wygraliśmy. Za daleko doszliśmy. Dobra, nie wygraliśmy, ale może coś chociaż jedno wygramy. Gdzie są polskie mapki? No, przecież polskie wiadomo, że są najlepsze. Dobra, polskie. What? Co się stało z tym ekranem? Sorry. Bo ja tu mam ekran. Specjalnie, dobra. Bierzemy sobie to. Oh yeah! Ciśniemy. Dobra. Wciągamy ludzi, super. Podoba mi się. Fuck. Postaram się zdobyć sposób, żeby nagrywać nie filmiki dwudziestominutowe. Bo jeszcze zostało nam minuta. I, i... Dobra.
Chora gra. To jest chora gra. Jeśli mi się nie uda, to będzie... Mm, ściąga. To kurwa, ale Paweł najlepszy. Teraz spróbujemy wydostać. Jeśli mi się uda, to o kurde, dobra, już więcej poszło. Więc super. Dobra, nie uda mi się tej planszy, więc ściągnę i post. I ściągnę sobie program do łączenia filmików. Więc zaraz będzie. Tak, super. To jest sobie pauzę. I zaraz... Dobra, siema. Eee, połączę te dwie części. To jest już druga część tego, ale będzie w jednej. Dobra, więc to będzie w jednej części. I ten odcinek będzie krótszy.
How are you doing?
What the fuck? Dobra, ten film będzie gdzieś pięciominutowy, żeby tamte no razem minut. Dobra, teraz idziemy na kolejną planszę. Dobra, super. To jest droga chyba serca. Tak. To jest droga serca. Bardzo fajne e, pomysły. Obmyślone. Mi się zdecydowanie podobają. I teraz wszystko ładnie leci. Nie, no dobra. Ten filmik będzie minutowy. Później następne będą dłuższe, tylko skończymy tę planszę i lecimy dalej. No i to, no nie lecimy dalej, tylko że kończymy. Dobra, więc siema, tu był Sean, subskrybujcie, komentujcie, żółty magiczny guziczek. Ja się z wami żegnam, cześć!